Kuba!
Hmm?
Jesteś? O. Mm.
Kurwa, a jak?
Mm. Mm.
Mm. Saju z nami gra?
Ta.
No.
Ja pierdolę siemano tej.
Siema, siema. Zobacz, ile Dawid ma kolegów, co? Taki sympatyczny, fajny chłopak, łysy.
No nie, że kurwa załatwia i ja wchodzę na lobby, a tam bandura.
<laughs> Bejter jebany, co stoi kurwa z osiemnastoma H P, kurwa, jak mu dwóch, dwóch jego ziomków
Jezus, strasznie go chciałem na chiński, ale chuj tam.
Ja też, kurwa.
wyjeżdża za psów.
Jebać to.
Bejter, kurwa, kartel.
Kurwa, uważaj plecy!
Plecy, kurwa!
O kurwa.
Ja pierdolę, ty jesteś okekel.
Aj.
Wy zawsze, kurwa, jakby mi ktoś w plecy zajebał, to byście stali i patrzyli, kurwa.
No proste.
Ja co my,
<laughs>
Tak samo jak w kozie głowach było.
kurwa, Amar?
Nice.
Nice.
My ich naruchamy.
Awk jeden. Awk.
No easy.
Up, up.
Dobra.
Nice.
Switchuj to szenek.
Idę.
Berasz.
Idę, idę.
Berasz. Pierwsza runda jak ten.
A tu kurwa, ale wybieg. O kurwa.
Jeden B S leży.
Jeden w tunel. Dwóch tunel, dwóch tunel.
Podest, podest, podest.
Czekam, aż smok zejdzie, czy?
Jeden jest B i kurwa podest.
Ale się wystraszyłem.
A.
Szenek nic nie zabił.
Trochę
Ogólnie przybejtowałem ci trochę, Dzinold.
Nie, nie, nic się nie dzieje. Ja i tak się wystraszyłem w ogóle. Mam mózg jeszcze trochę za, zabugowany.
Ja zagram za kara po prostu.
Gramy Forsenmachen?
Iko, iko.
Chyba scouta był.
Flash.
Fleszuję ci longa.
Nie, o teraz wyszedł. Dwóch. Jeszcze, jeszcze long, jeszcze long.
Nice.
Dwóch long.
Gali nie macie.
Okej. O, jak ginę za ścianą. Dwóch long wyszło.
Wszyscy gale trzymam.
Kuba jest na aucie.
Nie wiem, czy skoczę.
Jeden po headzie.
No skurwiel, że był po prawo, dziwka jebana już.
Aj.
Trzech długa i top mid.
I to mid jeden.
Kurwa, zgasł w czas, kurwa.
I'm a villain.
Dobra, teraz win.
Szacunek za wyjebanie bandury za Saja.
Jest mała w trup od razu.
Zeszły raz.
Tego, no.
Nie ma nic.
Zeszły dwa.
B coś?
Smokuję to.
Trop jeden.
Odpuszczam, ja łapię mida.
Ja idę shorta.
Gala, dwóch gala, uważaj.
Short. Short. Kurwa! Jeden był tylko.
Flash. Wyszedł chyba, czy
Nie
O, jest
nie?
widzę.
box.
Nie, nie, nie.
Box. Wziął eskę, wziął eskę.
Teraz.
Dolny będzie.
Leży.
Nice. Uważaj long. Ja, sk
Patrzę longa.
Dolny skurwiel.
ja wskakuję tego.
Mid.
Tam idzie?
No i co?
Gala. Leży gala.
Nice.
Nice.
Mid wyszedł, czy nie?
Nie. B, B.
Ej, B, B!
I galę spalił typ. To dolny będzie.
Okno.
Okno wyszedł.
Leży.
Nice.
Dobrze.
Jeszcze jest jeden obity.
Jeden dolny i jeden B S.
Co?
Ja pierdolę. Pod oknem. Minus trzydzieści ma.
Ona położył. Kumasz to? On A położył. Ja pier... trzy i osiemnaście.
osiemnaście, no. Mam dwa hity do
O.
Ja pierdolę. Ja stanę na sajcie z Famasem.
Git, git, git. Dawaj, znajdujemy.
Ja wyjeżdżam tam na pełnej.
Ja też.
Jest, wyszedł jeden.
Cofaj, cofaj.
Samać.
Jest, do prawej.
Cofam.
To czekaj, daj go zabijemy. O, spalił.
Dziękuję na galę jak coś.
Longa nie pchałem.
Daj go, musimy dojechać.
Dolna możemy mieć.
Leży.
Jeszcze.
Jeszcze deep, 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 deep.
Jeszcze do lewej.
Okay.
Gala.
Kurwa! Myślałem, że jest jeden. Nie wiedziałem, że jest kurwa dwóch. Nice.
Ej, co jest kurwa? Dwóch przed B jeszcze. Raszują B. Jeden gala był.
Kurwy jebane.
Ja może zachowam skauta. Może nie. O, ale mi zajebał.
Dobra. Dawać kurwa, wake, wake up, wake up.
Wake up.
Rzucę ci flesza.
Wakey, wakey.
Fleszujesz tam?
Tak. Wyrzuć Saju flesza przed siebie.
Jak ty spalisz, to ja granatę rzucam od razu tam saju.
Mhm.
Za niebieską jeszcze spal yy, Kaleson. Daję od razu jednego flesza.
O, osiem H P mam na B.
I daję drugiego.
Jest jeden long.
To jeden.
Ja cofam, bo mnie obił trochę. Mam galę.
Pomagam Pawłowi.
Jeden ciągle long jest gdzieś. Double doorsy. Chodzi, blisko jest.
Pąk. Cofnął.
On cofa, cofa, cofa.
Mid to be.
Gala, gala wyszedł, gala wyszedł.
Ola.
Gala.
O.
Kurwy, trzech na midzie jest ogólnie.
Leży.
Nice.
Co oni nas tak ruchają?
Leży.
Jeden B jeszcze wyszedł.
Skracam tego longa.
Nie, gale zajebałem. Mid.
Nie mogę, na mnie idzie.
O, czterdzieści osiem, czterdzieści siedem, kurwa. Pozostawiałem im po pięćdziesiąt H P, no. Skurwy syny jebane. Musimy ich przełamać, no.
Nie wiedziałem, ida.
Jest mi.
A.
Nie wiem, czy to A W P, czy scout był.
B coś, dużo trup.
Long coś?
Do dolnej.
Longa mam, long wyszedł już.
Patrzę dolny.
Ja sobie wskoczę, kurwa, side.
Zasmokowałem dolną. Pikujemy mida?
Tak.
Palma, palma jest chyba.
I dolny.
Jest, dwóch dolny.
I mid, kurwa. Wychodzi mid, smokuje C D.
Leży.
Nice.
W górnym siedzi kampi szmata.
No kurwa.
No kurwa!
Patrz, kurwa.
Ja nie wiem, jak on na tym longu kurwa nagle był do chuja, jak ja trzymałem tego longa. Zdążyłem zeskoczyć z tobą, chłop wyszedł longa.
Weź mi skocz, ja mi dopiknę, co? Zobacz, czy tam stoi.
Dobra, dobra.
Tam stał wcześniej.
Powiem ci.
Wysadzaj, wysadzaj longa.
Ja najduję tego longa.
Nie widziałem, nie widziałem.
Miałem wam dać flesze.
Nie ma mida.
Chuj z tym. Smokuję ci to.
Dobra, zostaję tu.
B smoke.
Graj od B S-a, Kuba.
Dwóch B.
Ja łapię mid. Ładnie.
Leży jeden.
Nie wyszli, nie wyszli.
Ta, ta, ta. Dwóch jeszcze jest. Na B.
Ja się trzymam, trzymam, trzymam.
Palę ich.
Dwóch jest. Do prawej chyba?
Ta, jeden był do prawej.
Ładnie.
Nice.
Leży.
Nice.
Jeden był do lewej jeszcze.
Dolna.
Do, dolny jest, dolna jest, dolna jest.
Stawię się na tym, bo...
Dobra.
Leży mid. Jeszcze. Palma.
Box, Xbox, Xbox.
Palił mi blisko. Gala jest, gala jest. Uważaj, Kuba.
Trzeci już dała może.
Tak, gala. Reloadował. Zaraz będzie pewnie pikował. Chodzi.
Wyszedł jeden, z dwóch rozobitych.
Puszczam ich.
I dwóch gala.
Dwóch wyszło, czy jeden?
Tak, tak, tak.
Wyszedł, wyszedł jeden. Jest blisko do ciebie.
Leży. Brawo.
Brawo. No i teraz comeback.
Dawać. Dawać, kurwa, z tymi ruskimi kurwami. Spal, Kuba, pal.
Ej, pal!
Palaka kurwa dajcie.
Ja cię rzuciłem, rzuciłem.
Mam, mam, mam. I ty też masz jak coś na sobie.
No, mm.
Wyrzuć mi flesza, yy, Kaleson.
Brawo, A W P boost. Brawo, boost.
Weź spal za ten.
Leży.
Dałem.
Kurwa.
Fleszuję za plecy.
To rzucają z gali.
Wyszedł.
Wyszedł, a kurwa.
Wyszedł ten mid?
Ja trzymam. Nie.
Smoke, smoke.
A, mamy mida.
B S.
Cofam do A.
Ale
Mid, mid.
Cofam do A.
B S mid.
Cream. Patrzę longa sobie.
No jeszcze B S. Kurwa, czego?
No.
I B S.
Bez.
Gościu w oknie jest.
Mogłeś nie odpuszczać Kaleson.
Tego mida? Znaczy tego na A?
Tego, tego, no, tego shorta.
No kurwa, bałem się, że nam obiegnie z longa, wiesz? Bo lubią sobie tak kurwa zagrać.
Smokuję B tu, no.
Idę mida. Nice.
Ja ci rzucę tutaj Polaka jeszcze jednego masz.
Dobra, dobra, no zostawcie mi.
Jeszcze obici. Dolna musieli zejść.
Dolnej nie słyszę, chyba że na shifcie. Ja mam mida. Galo, uwaga. Mogę na shifcie będzie.
Patrzę tego, patrzę tego.
Tu, tu biegło dwóch, trzech. Mogę ci flesznąć, Kuba, jak chcesz do lewej.
Leży sprzed B jeszcze.
Nice.
Może być jeszcze jeden głęboko przed B.
Mid leży.
Nice.
Jest przed longiem.
Idę go zresztą.
Nie wierzę, przed longiem na aucie. Pakę ma.
Będzie, będzie podjeżdżał, czy nie?
Ta longa pobiegł.
O, dobra.
Okej.
Biegnie, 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 biegnie. Uwaga, Gino.
Nie widzę. Stoję kara.
Gdzieś przy kurwa niebieskiej może być nawet.
Nice.
Brawo.
O, obity był, kurwa.
User entered your channel.
Jeszcze A W P saju?
User left your channel.
E, no, no.
Nie żyje long.
Super.
Super.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
I ja dostaję, kurwa.
Kurwa. Zblokowałeś mnie. Ale obity był nice.
Leży, leży.
Gala jedzie. Zero ma gala. O kurwa, ale flesza zajebałem. Wracam B. Gala za wupą. Jak coś.
Ja mu smokowałem tą galę.
No nie, pod B do prawej z paką, z paką.
Microphone muted.
Ja pierdolę, kto kurwa stoi minutę, kurwa, jak taki kurwa
Gala jeszcze?
A coś to to.
pies jebany. Nie widziałem go.
O kurwa, zajebana.
Z mida jednego zabiłem.
Nice.
Jeszcze jeden nam idzie.
Przed double doorsami stoi.
Kurwa, ta A W P dwadzieścia H P miała.
Microphone activated.
Zróbmy boosta na galę, co?
Ja mogę na dolną, chcesz?
Ta, ta, ta.
Dobra.
Dziękuję tobie. Znajduję.
Long coś. Na zajęcie smoka dali.
Jest do...
My wracamy z gali. No ładnie.
Nie żyje long.
Super.
Biorę mida, ja biorę mida.
Ja cofam z longa.
Odbijmy tego, nie odbijmy tego longa.
Jeden był tylko.
Zajmiemy sobie, co? Podejdziesz tam do rogu?
Jed, dwóch, dwóch, pit, dwóch pit.
O.
Jeszcze jeden.
Nice, Saju.
Nice.
Czuję.
Łapię galę, łapię galę.
On ma.
Ten drugi ma A W P.
A W P, A W P.
Do ciebie.
Ja mam. Możesz trzymać z, z gali longa po prostu.
No, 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 razem zagramy to blisko.
Ja dolny idę.
Kurwy jebane.
Spokojnie.
Łokujące, no ja pierdolę, no.
Tam cię wyprowadzi z równowagi, dzinold. Nie pozwól, żeby im się udało. No i przebieg, kurwa!
Gaszę cię, gaszę cię. Ja wy, wychodzisz, Enek, wyjedziemy, kurwa, na lufach.
No dawaj. Fleszuję do góry i jedziemy.
Go. B S-owo musi być. Nice.
Flash bez?
Raczej long, nie?
Nice, super.
Tak.
Smokuję, tak.
Pakę.
Możesz łapać.
Long obity.
Obity po, na podejście.
Ja go trzymam.
Trzymaj go.
Nice.
Dobra.
No i tyle, brawo.
Nice, nice.
Nice, nice, nice.
Paweł tam usnął, tak?
No bo kurwa się...
Ja gadał, ja on akurat ci odpowiadał człowieku i ja strzelił, bo przebieg normalnie ziomek.
No.
Wypłacaj King Snake'i.
Nie, właśnie mam, mam dzisiaj... Dzisiaj będziemy ten.
One rare.
Serio?
Flashuję wam raz.
No F N-ki są rare.
Tego longa. Poszedł, flash, poszedł jeden.
To wbijcie do mnie tego skins.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie musisz drugiego.
jeden B.
Zostaniesz Gini?
Patrzę shorta.
Tak, oni, oni, oni będą chyba wychodzić ogólnie.
Nie wiem, czy mida nie wychodzą, ej.
Przejmuję mida.
Mam, mam longa, mam longa.
Ja idę mida.
I nie.
A W P przed longiem.
Mid to B, no.
Mid to B, mid to B będzie.
Mi to bez smoka dali. Ej, rozbijam tego smoła.
Smoke.
Wyjechał jeden.
Rozbij.
Nice.
Jeszcze chyba.
O kurwa.
No możliwe.
Nie widzę.
Jeszcze, jeszcze.
Gala!
Biało mam. Gale idą co?
Gala, dwóch, dwóch, dwóch.
Nie weszli gali jeszcze.
Nice. Jeszcze gala.
Tete.
Ej, C T, C T!
C T!
Tete. Nie żyje.
Leży.
I gala był.
No, pod mida może być.
Tak, ga pod, pod, pod midem, pod midem.
Jest mid, dwóch mid, dwóch mid.
Nie weszli, ja trzymam cross, trzymam cross.
Ja ci patrzę tą galę.
Dobra, ja rotuję do B.
Macie dać flesza mid?
Nie.
Leży.
Git.
Nice.
Ale dostał kurwa czopkę. Dolny jeszcze może być, albo mida wyszedł.
Mhm.
Bo ten patrzył skrót longa, jest.
Czekaj, ja go, ja go od gali biorę.
Ej, do B pobiegł.
Tak, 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 uważaj.
A W P mam jak coś.
Pikuję B.
Mhm.
Idź, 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 idź,
Wyszedł?
Ja gram cross. Ta, ta, ta.
kalesą, łap, łap, łap od bramy.
Idę, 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 idę.
Skrosował do prawej?
Idę, biegnę, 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 biegnę.
Nice.
Brawo.
O, ale kurwa longa musicie jechać.
Kurwa. Dobra, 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 ja kupię granaty.
Ja kupię, ja kupię, ty, ty graj swoje. Ja kupię i dam smoka.
Wyjedź,
Po głowie.
Nice,
wyjedź, Kalesa.
Nie.
nice, nice, nice. Czekajcie na smoka, daję C T.
Kar, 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 kar. Kar i C T. Po głowie, po głowie, po głowie kar.
Saju zachodzi gala.
To, to, to.
Po głowie kar. I wyszedł z C T. Nice.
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 C T.
Super.
B S uważajcie.
B S, B S jest.
C T, C T.
Ja od gali już.
Obity, nie żyje.
Nice, leży.
C T.
Nice.
Yy, bez, bez, bez.
B S.
Brawo.
Nice, kurwa, no.
Ale kurwa rozdałem ty. Wszystkie heady wyjebałem.
Zajebiście.
Prawie.
Super.
Brawo, brawo.
Masz.
Nie ma.
Go. Czekajcie, daję smoka.
Palę auto.
Daj smoka bramę, czy nie?
Nie, nie, nie. Nie ma. Nie ma mida.
Nie wiem, czy oni mi do nie pchali, albo coś.
Hają, hają mid. Dużo, dużo.
No to go.
Jedźcie, uważajcie od gali, uważajcie od gali.
C T, C T, C T.
C T Scout.
Kar, kar, kar,
Dostana.
Kurwa, kar, kar!
ludzie.
Kar, kar.
Ja pierdolę.
Nice.
Weź plantuj.
Może scream być ogólnie. Brawo, Saju.
C, C, C T Scout był. C T Scout był. I drugi nie wiadomo.
Da, dam smoła C T.
Przeszedłem do longa. Kuba jest na gusie.
O, to masz. O nie, nie masz.
Chcesz, to ci mogę flashować, jak będziesz słyszał coś.
Hmm?
Long leży.
O, brawo, Saju.
Ostatni miał skauta i w C T był na midzie gdzieś.
Czyli forsowali.
Nie, nie, eko.
Eko i scout był.
A, ale... Aha, okej.
Jeden, no. Kurwa, nie pomyślałem nawet, że może być na karze tam.
Nikt nie pomyślał.
No się chujowo spaliło.
On wyjebał z mida. A, z mida.
Myślałem, że ten, że oni wszyscy będą pchali mida. Podest, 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 podest.
Nice.
Leży, leży.
Okno, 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 okno.
Palę. Dawaj.
Oj.
Prawo, prawo.
O kurwa.
Dobrze, dobrze.
I mit, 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 zajebał mi przez bramę.
Mid i okno.
Ładnie. Brawo, kurwa, Kuba!
Uuuu! Po, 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 kurwa.
Zajebiście.
Nie no.
O to chodzi, kurwa.
Kurwa. Ładnie.
X D.
Daj jednego takiego odbitego od bramy.
Ja?
No.
O kurwa, to teraz to żeś mi dał zadanie.
Albo chuj, no, to ja dam. Nie takie.
Wejdę też z nimi.
Long. Czysto.
Palę auto.
Uwaga, ten kar.
Ja też palę. Daję smoka C T, czekajcie.
Okej, no.
Dałem.
Bez...
Jedź.
Dolna i gala.
Idę.
Bez smoke jest.
Uważaj, uważaj tego mida.
Rozbijam to. Albo granatuję.
No i mi da heada.
Nie żyję.
Musimy przejść. Jeszcze może być B S. Na, nawet na ryżu, na ryżu uważaj.
Dorzuciłem wam smoka jeszcze.
No jest, kurwa.
Galę macie już.
O nice.
Nie żyję.
Nice.
Jeszcze uważaj.
Gala, gala obity w chuj.
Jeszcze w B S-ie może być.
Gala, gala.
Smoka masz, Kaleson.
Scream, uwaga.
Dużo gala ogólnie.
Czekaj jest.
Poczekajcie chwilę.
Smokuję to galę.
Wyszedł. Nice. Nice.
Jeszcze gala, nice.
Brawo.
Gala.
Plantuj.
Brawo, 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 brawo. Ale dali pizdy, kurwa, tam z tego sajtu.
O kurwa.
Down, bliac!
Blia!
Down, bliac! Jebane
No dobra, ru
Rzuć mi mergel.
kurwy to są.
ruskie się wkurwiają, dobrze.
E, podejdźcie tą galę, ja dam wam, kurwa, takiego magika, że się zżygacie. Tylko się musicie patrzeć w ścianę. Wyjdźmy. Jedźcie, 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 odwróćcie się. Zajmujmy, zajmujmy.
Long chyba? Na boksie jest.
Na boksie, kurwa.
Trzech tu.
Spalił czas.
Spróbujcie mi do B.
Nice.
Rampa, rampa, rampa.
Daję smoka mid tubę.
Mhm.
Uważajcie plecy.
Ej, dobry ten pies chyba Przemek.
Nice.
Idę, idę, idę do was.
Mamy mid tubę.
Idę do was.
C T, C T. Jeden.
Może być jeszcze...
Patrzę trochę plec. A W P.
A W P. Jeszcze site musi być.
Plecy, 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 kurwa.
Jest przy bramie.
Jestem C E, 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 E.
Ja idę w dolny, może zabiję.
No leć z nim, leć z nim, ja będę flashował.
Flaszujcie, doflaszujcie.
Wrzuciłem dwa flesze jeszcze.
Okej.
Oj.
Oj. Uwaga, mida może dojeżdżać.
Dlaczego ten flash był?
Gdzie ten kurwa kałach?
Dolny leży.
A W P mid. Kurwa. Nice.
Leży.
Pomóż, pomóż! No.
Już.
Ja byłem, ja się cofnąłem na...
No,
bo on rzucił najda we mnie, wiesz?
Kurwa, kałach, kurwa, kałacha szukałem. Szenek, twój czas, kurwa. Time to shine.
no time to shine.
Kurwa, trochę z fragami stanąłem.
Ja W P.
Microphone activated.
A H P.
Ale kurwa, sraka. Szkoda tej rundy poprzedniej. A W P mid do lewej.
Long jeden jest do pić.
Takiego?
<laughs> A W P. Obita jest, nice.
Nie wiem, czy rampa nie będzie.
Rotują.
Kurwa, paki nie mamy.
Rotują do A.
Coś Rejnet.
Podstawia wszystko.
No kurwa mać.
Aj, kurwa, seta. Title też.
Microphone activated.
Jakbym go zabił, to byśmy wygrali tą rundę, nie?
Macie smoka na mitobie? Ma, macie, nie?
Tak, tak, tak.
Spalili coś.
Podejdź dolny, podejdź dolny, Kuba.
Dwóch B zaczęło.
Short, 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 short.
Gala jest.
Nie dawał.
Kuba, podejdź dolny, Kuba, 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 Kuba.
B króci przez smok.
Daj flash przez tego smoka.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra, leci flash górą.
Sto, dwóch, sto oni patrzą mida we dwóch nagle. Yy, na u góry, do, przy oknie. Tak, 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 tak. Tam, gdzie patrzyłeś, Kaleso, do prawej.
Tu jest, kurwa.
Plecy mogą być, dawajcie.
Brawo.
I jeszcze w tunelu, w tunelu jest typ. Obity.
Wybieg, wybieg, skurwi syn.
O.
Biało mam, kurwa. Nic nie widzę.
Jest, za X-em.
A pierdolę, chciałem. I mid wychodzi. Uważaj, Grzegorz, mid.
Ja wychodzę z tą bramy.
Zabiłem go, no.
Jest zabity, no to od mida macie na pewno.
Tak.
Ale okno.
Smoke jeszcze, Saju.
Idę przejąć, kurwa. Trup, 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 trup.
Ładnie.
Macie to, macie to. Na dobre, na dobre ten smok wyszedł.
Mamy, kurwa.
Lukaj mi, lukaj mi okno.
Patrzę, no. Okno. Nie.
Ma? Ma? Blisko, ja patrzę bramę tylko.
Dobra. Mówię ci, patrzę okno. Okno, wychyla.
Chowaj się. Nice.
Nice.
Microphone muted. Microphone activated.
Kurwa, panowie, na takim H P tak rundę wyciągnąć? Ładniej.
Takie są najlepsze właśnie.
Żółwik, kurwa, ten taki internetowy. <laughs> Ja nie wychylam tego mida, dopóki nie nie.
Może rozwijać.
Możemy znowu mi to bi, co? Przyspieszyć.
Tak. Gale uważajcie teraz.
To daj ktoś.
Wypal galę ktoś, wypal galę ktoś.
Patrzę go, ale.
Dolna mógł wjechać.
Rzuciłem, rzuciłem smoka, rzuciłem smoka, rzuciłem
Ja palę.
Dobra, gotowi?
smoka.
Ja bym przebijał tego.
Long, nie żyje short.
Dolna, dolna, dolna! Kurwa, kurwo!
Zajebmy go, zajebmy go.
Obity jest.
Kurwa.
Leży.
Microphone muted.
Kurwa!
Ja bym wszedł tego, tego.
Mm. Ja palę za B S. No jest A W P na plato.
O, mi wyjebał.
Mój kill. A jakbym miał kałacha, kurwa, nie tego maka zajebanego w dupę. Chociaż tak go nawet z tego maka nie trafiłem, powinienem go zabić.
O kurwa, rzeźnik.
Kurwa ma.
Microphone activated.
No.
Dostałem prewkę czegoś właśnie.
O, wiem czego.
O kurwa mać.
Wyślij mi.
O.
Ja pierdolę.
Bez siana jesteśmy.
Ta, ta dolna jebana, że nas trzech zajebała.
Szkoda rundy.
No.
Mm.
Uważajcie, mit, mit mógł dojechać.
Możesz dawać flesze w sumie.
Poczekaj, poczekaj.
Uważaj dolna.
Gale, gale, gale.
Odejdź z nim niebieski, we dwójkę wyjdziecie.
Podejdźcie na kałachach. Ja dam...
Ja dam górą, Dzinold przez bramę.
Ta.
Idę do was przy longu.
Gotowi?
To nie.
Ta, ta, ta.
Plecy!
Ej, plecy.
Ej, co?
Ale longa mamy.
Nie, no to jest kurwa...
Weź...
Ja nie wiem, nie.
Weź tak pakę.
Idę.
Ta pupa w B S-ie.
A.
Minus sześćdziesiąt.
Chuj, abort.
O.
Ej, dobra, nie... Ta, ja poszedłem dolny, a on kurwa skrócił B, ja nie kumam tego, nie?
Oj, chuj, się jeszcze odwinął, rozumiecie?
Ja pierdolę, no.
Górny skrócił. Kurwa, no chuj.
Gość na W wjeżdża w górny, kurwa, i tam wchodzi plecy na hit.
No, no, totalnie.
No, pierwszy rozgrzewkowy.
No ta.